Na przestrzeni lat pojawiło się bardzo wiele teorii odnośnie tajemniczych komnat kryjących się ponoć wewnątrz Wielkiego Sfinksa. Żadna z tych teorii nie została jednak potwierdzona przez naukowe badania. Niektórzy utrzymują, że istnieją ukryte komory lub korytarze pod Sfinksem, ale oficjalne badania geologiczne i geofizyczne zdecydowanie temu przeczą. Mimo to wielu ludzi wciąż wierzy, że wewnątrz Sfinksa mogą być ukryte tajemnice, które zmienią historię ludzkości. Trzeba przyznać, że zarówno sam Sfinks, jak i otaczające go wielkie piramidy to dość nietuzinkowe konstrukcje. Naukowcy głównego nurtu twierdzą, że piramidy w Gizie zostały zbudowane jako grobowce i że kryją zmumifikowane szczątki faraonów. Jest jednak wiele problemów z taką interpretacją. Z jakiegoś tajemniczego powodu wewnątrz żadnej z największych piramid cywilizacji Egiptu nie ma ani napisów, ani hieroglifów, ani też żadnych zmumifikowanych szczątków. Stąd też niektórzy ludzie wychodzą z sugestią, że teorie dotyczące piramid wymagają poważnych rewizji, wliczając to obecne tezy dotyczące Wielkiego Sfinksa. Jak bowiem twierdzi historyk Matthew Sibbons, to właśnie pod Sfinksem należałoby szukać starożytnych mumii faraonów. Swoją tezę opiera on na istnieniu mało znanego otworu z tyłu pomnika, o którym po raz pierwszy powiedział jeszcze w 1679 roku Johann Michael Wanzenleben. Wgłębienie zostało nawet zbadane kilkaset lat później przez egiptologa Auguste Mariette. Badacz chylił się raczej ku twierdzeniu, iż jest to naturalna szczelina, jednak inni autorzy z jego okresu uważali ją za szyb grobowy. Przechodzący przez ciało Sfinksa otwór, który ostatecznie prowadzi do tajemniczej pustki kryjącej się pod posągiem. Niestety, wejście do tej rzekomej pustki zostało zapieczętowane w 1926 roku przez Emila Barajsa podczas prac konserwatorskich nad Sfinksem. Podczas wspomnianej renowacji otwór został zabetonowany, przez co analiza komory kryjącej się pod spodem stała się niemożliwa. Opierając się na pracy Marieta, Simpson zwraca uwagę, że istnieją dowody na to, że Sfinks może skrywać pochówek faraonów. Jest to jednak zaledwie jedna z teorii, a równie prawdopodobne może być to, że ta rzekoma pustka jest niczym więcej niż naturalnym kanałem, który biegnie pod wapieniem płaskowyżu Gizy. Albo że te rzekome tunele były po prostu wykorzystywane przy budowie posągu. Prawda na ten temat obecnie pozostaje poza naszym zasięgiem.